W październiku 2019 roku na tej samej scenie kadra i podopieczni tego ośrodka świętowali swoje 30-lecie. 5 maja tego roku powrócili do sali teatralnej Miejskiego Domu Kultury, by po pandemicznej przerwie wznowić świętowanie Dnia Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną. Na swoje święto zamienili scenę w salę balową Wielkiego Pałacu. Zanim bal się rozpoczął, o trudnościach, sukcesach i nadziejach rozmawialiśmy z Danutą Komorowską-Rożej, przewodniczącą zarządu koła w Świnoujściu Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną.
To, żeby inne osoby zdrowe dostrzegły, że te osoby z niepełnosprawnością intelektualną też mają swoją godność, też mają uczucia, a więc też dostrzegają, że są wyśmiewane, że są poniżane, że są często traktowane jak dzieci, na przykład osoby dorosłe. Osoby dorosłe często się mówi Krzysiu, Stasiu, a nie panie Krzysiu, panie Stasiu, prawda? No bo się nam wydaje, że one są dziećmi, one są dorosłe i też potrzebują być traktowane z godnością. I rozumienie problemów się poprawiło. Brakuje jeszcze trochę rzeczy, ale ja się pochwalę jedną teraz. W tym roku rozszerzyliśmy powierzchniowo naszą działalność na Hołdu Pruskiego. Przenieśliśmy tam jedną z placówek dzięki władzom, dzięki panu prezydentowi, który wyraził zgodę, żeby ten obiekt miasta tam powstał i dzięki temu mamy zdecydowanie lepsze warunki dla jednej z placówek. Co brakuje? Myślimy, cały czas marzymy o rozbudowie tej naszej basztowej, żeby powiększyć powierzchnię i działalności, i terapii, żeby tam ewentualnie powstało mieszkanie chronione. Czym dalej i czym więcej działamy, tym więcej potrzeb. Empatia na pewno jest pierwszą rzeczą. Co potrzebujemy? Zrozumienia, że te osoby nigdy nie będą pracowały. Żeby nie oczekiwać, że stowarzyszenie na siebie zarobi. Bo często jest tak, że pozyskajcie środki. Nie jesteśmy w stanie poza 1%, które tam dostajemy, nie jesteśmy w stanie uzyskać więcej. Dostajemy z PFRON-u, dostajemy z Urzędu Miasta, dostajemy z różnych dotacji, ale środki finansowe na to, żeby poprawić funkcjonowanie placówek, są zawsze potrzebne.
Informacja o dobrej współpracy z miastem znalazła potwierdzenie w trakcie oficjalnej części uroczystości. Na scenie pojawiły się zastępca prezydenta Świnoujścia Barbara Michalska oraz przewodnicząca Rady Miasta Elżbieta Jabłońska. Były kwiaty i zapewnienia o stałym wsparciu działań stowarzyszenia. Przez scenę przewinęło się blisko 200 wykonawców z wielu świnoujskich placówek. Część z nich były to osoby z niepełnosprawnością intelektualną.
Czemu jeszcze w ziemi tkwicie? Może wreszcie się zbudzicie? Pobudka, pobudka, czas wracać do ogródka. Pobudka, pobudka, na grządki wracać czas. Pobudka, pobudka, czas wracać do ogródka. Pobudka, pobudka, powtarzam jeszcze raz.
Deszcz, deszcz, z boku zaciągnę, a ja sama przy sterze na wielkim oceanie. Wiem na pewno, że nic złego się nie stanie. A ja sama przy sterze na wielkim oceanie. Wiem na pewno, że nic złego się nie stanie. Rekina nie spotkałam do tej pory, może wie, że przy sobie mam scyzoryk, a ja sama przy sterze na wielkim oceanie. Wiem na pewno, że nic złego się nie stanie. Nagle mama zagniewana krzyczy na mnie. Co tu robisz, co tu robisz teraz w wannie? W łazience strugi wody Leją się po ścianie, żagle trzeba zwijać, bo będzie tęgie lanie. W łazience strugi wody leją się po ścianie, żagle trzeba zwijać, bo będzie tęgie lanie.
5 maja obchodzony jest Dzień Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną oraz Dzień Walki z Dyskryminacją Osób Niepełnosprawnych.
A co o godności, szacunku i tolerancji myślą podopieczni Środowiskowego Domu Samopomocy w Świnoujściu? Zapraszamy do wysłuchania i refleksji.
Jestem Klaudia.
Klaudia, a co według Ciebie znaczy tolerancja?
To znaczy akceptować innych.
Akceptować innych.
Tak.
Okej. A co dla Ciebie znaczy szacunek?
Że trzeba mieć szacunek, trzeba być dobrym.
A co to znaczy godność? Słowo godność.
To znaczy, że jak się człowiek ma prawo do niektórych rzeczy.
Cześć, Tomek.
Cześć wam wszystkim, jestem Tomek. Akceptacja to jest coś takiego jak akceptować wszystkich ludzi.
Mówimy o tolerancji.
Tolerancja, przepraszam.
No.
Tolerować wszystkich można. Wszystkich trzeba lubić.
Jasne. Trzeba ich
szanować.
Mhm.
Trzeba z nimi rozmawiać. Trzeba z nimi rękę podać. Trzeba ich zaprowadzić do niektórych rzeczy, bo nie poradzą sobie sami.
Jasne. A co to jest godność?
Godność to nie można się z nich wyśmiewać, nie można ich kopać, bić, pluć, okłamywać. Szacunek trzeba mieć do nich.
Tomek, a czy ty czujesz się akceptowany?
Tak, czuję się akceptowany poprzez was.
Poprzez nas, czyli nas terapeutów i tutaj wszystkich przyjaciół z ŚDS-u.
Tak. Tak. Tak, Tak.
A jesteś teraz szczęśliwy?
Tak, jestem szczęśliwy, że tu jestem.
Super, dzięki.
Danusia, czym dla ciebie jest godność?
Wolność. Że jest wolny. Wolny i są, no ten święto.
Mhm.
1 maja czy coś tam.
Mhm. A czym dla ciebie, Danusia, jest szacunek?
Szacunek to jest dobroć.
Dobroć, tak?
No, to grzeczny, no, taki dobry.
Mhm. Tak ludzie się do siebie uśmiechają na przykład, może być?
Tak. No.
Może być. A jak ktoś jest niemiły?
Jak ktoś jest niemiły i ten, to jest dla mnie smutność takie i niezadowoloność.
Mhm. Dziękuję Ci bardzo.
Cześć, ja mam na imię Joanna.
Mhm. Co to jest, Asiu, tolerancja?
Tolerancja to jest, żeby każdego człowieka, jaki by nie był, zaakceptować, tolerować i nie naśmiewać się z nikogo, nie wypowiadać różnych rzeczy przykrych.
Mhm.
Nie powinno się mówić jednej osobie, ubliżać, kłamać, oszukiwać. Po prostu to jest takie jest moje zdanie,
Mhm.
że nie powinno tak być.
Jasne, okej, dziękuję Ci bardzo.
Monika, czym dla Ciebie jest szacunek?
Szacunek to jest lubienie kogoś, kochanie, takie szanuję ciebie, czyli lubię cię, kocham cię, jesteś dla mnie wyjątkowa.
Mhm.
Bardzo cię lubię i kocham.
Super. A jak rozumiesz słowo godność, pojęcie godność?
Godność.
Czym jest godność?
Czym jest godność? Godność to jest zaufanie do drugiego człowieka. Godnie ufam drugiemu człowiekowi.
Mhm.
Godność to zrozumienie kogokolwiek.
Mhm. Pięknie.
Kogokolwiek.
Mhm.
Godność to wyrażanie szacunku, miłości do drugiego.
Mhm. Pięknie. A co to znaczy, że ktoś jest przyjacielski?
Ktoś, kto ma na przykład dobre, dobre serce do kogoś, dobrą duszę, dobre ręce, że nikomu by krzywdy nie zrobił.
Dziękuję Ci bardzo.
Proszę.
Cześć, mam na imię Adam.
Mhm. Adam, co nam powiesz o tolerancji?
Tolerancja, że trzeba tolerować ludzi takich, którzy mają problemy w życiu, że nie dawają sobie rady w życiu i trzeba im pomagać.
Jasne. Aha.
Tolerancji, szanować też trzeba i udzielać takich rad dobrych, żeby ludzie z tego ciężaru wyszli, żeby dawali sobie radę w życiu.